Prawda jest taka, że wszystko dzieje się niesamowicie szybko. Dzisiaj jestem na fali, a jutro topię się, błagając o atencję. Aczkolwiek ma to swój unikalny urok. Jednak gdy chociaż przez chwilę raz zatrzymamy się i przyjrzymy się temu, co się rzeczywiście wokół nas dzieje, zauważymy mnóstwo zapomnianych historii, mnóstwo spraw, o których niestety nikt już nie mówi. Bo wszystko niestety zaginęło gdzieś daleko w wyścigu szczurów zwanym polskim internetem. I w taki sposób chcę przejść do opowiedzenia wam historii o pewnym polskim trollu, który tak szybko jak się rozwinął i zdobył dość imponującą jak na owe czasy ilość wyświetleń, tak też nagle znienacka zniknął i przestał nagrywać raz na zawsze i ślad po nim zaginął. Dzisiaj opowiem wam pewną historię YouTube'owego twórcy, który trollował, zanim to było modne. Zapraszam do oglądania. Pozwólcie, że zadam wam dość kontrowersyjne pytanie. Jak wkurzyć ludzi? To dość trudne i otwarte pytanie, śmiało odpowiedzcie w komentarzu. Pewien użytkownik YouTube'a w 2011 roku lubił sobie takie pytanie właśnie zadawać. I doszedł w taki sposób do jednoznacznej konkluzji. Żeby wkurzyć dużą grupę osób, należy podważyć ich podstawy. Przede wszystkim podważyć ich autorytety i osoby, z którymi się utożsamiają. W skrócie, żeby wkurzyć dużą grupę ludzi, w szczególności tych najmłodszych, należy obrazić ich idoli. I to jest dokładnie to, co zrobił Wiwraszmata 2, kanał z kalafiorem na profilowym. Jego kanał skupiał się głównie na kultowej serii Najbardziej żałosne konta YouTube'a, w której, jak na nazwę przystało, wyjaśniał według siebie najbardziej żenujących twórców na YouTubie. Robił to w sposób celowo żałosny i jak najgorszy, a granie nieświadomego swojej osoby debila było w 2011 w modzie, bo to wtedy pierwsze kroki stawiał na przykład kultowy Klocuch 12. Problem w serii Najgorsze konta na YouTube był taki, że jednocześnie chodziło tutaj o topkę twórców, jeśli chodzi o zasięgi i subskrypcje, a do grona zwyzywanych przez Wiwraszmatę zaliczył się chociażby JJ Joker, Wonziu, CTSG, Niekryty Krytyk i inne YouTube'owe dinozaury.
Moim celem będzie JJ Joker.
Jednak główne pytanie, jakie chciałbym tu zadać, to po co to robił i jaki cel w tym miał Wiwraszmata? I ciężko na to odpowiedzieć. Możemy się jedynie domyślać, a najprostsza odpowiedź w tym wypadku wydaje się najlepsza. Robił to, bo mógł. Robił to dla rozrywki i bólu dupy tysięcy bardzo młodych wtedy widzów, którzy żarli się w imię swoich idoli w komentarzach, broniąc ich oraz delikatnie mówiąc krytykując postawę Wiwraszmaty wobec topowych twórców YouTube'a roku 2011. Dzisiaj jednak nie możemy przeczytać tych soczystych komentarzy, bo w większości filmów zostały one wyłączone. Ale kim był Wiwraszmata 2? Dlaczego zniknął?
I gdzie się teraz podziewa twórca stojący za tym projektem? Prawda jest taka, że niestety dokładnie nie wiadomo. Ale na szczęście z pomocą przychodzi nam nikt inny jak Bremu? Który na swoim drugim kanale zwanym dumnie Bremu 2 ponad 11 lat temu opublikował film, w którym zawarty jest niezaprzeczalny dowód, że Wiwraszmata 2 to prowadzący kanału Norek Gamer, o którym Wiwraszmata 2 również nagrał odcinek najbardziej żałosnych kont YouTube'a, a który to wyraźnie odstawał ilością kontentu, jak i wyświetleniami i subskrypcjami od reszty osób, o których Wiwraszmata zrobił filmy. Według Brema sprzed ponad dekady miało to dowodzić, że to był sposób na promocję swojego kanału Norek Gamer, która w sumie chyba się nie udała, bo tego kanału nie mogę nawet dzisiaj współcześnie nigdzie znaleźć. Jeśli rzeczywiście porównamy sobie odpiczowany głos Wiwraszmaty do normalnego głosu użytkownika Norek Gamer, który jak na ironię przystało uwieczniony jest dla potomnych wyłącznie na filmie Wiwraszmaty, możemy już grać w otwarte karty.
Siema, tu Wiwraszmata i bez zbędnego gadania przejdźmy do kolejnego żałosnego konta tej zacnej strony YouTube. Witam was w kolejnym odcinku World of Minecraft. Na początku oczywiście zmiany, jakie zaszły w domku, no to tak.
Jednak tam, gdzie historia Wiwraszmaty się kończy, przychodzi nowe i nieznane. Przychodzą osoby, które próbują w identyczny sposób powtórzyć jego sukces. Innymi słowy, przychodzę ja. Jako dumny właściciel kanału, który powstał z inspiracji nieślubnego dziecka Wiwraszmaty 2 z Klocuchem 12, na którym tworzyłem serię, gdzie w najbardziej absurdalny sposób próbowałem hejtować topowych twórców roku 2014. Myślę, że mogę się na ten temat trochę wypowiedzieć. Osobami, które zhejtowałem i wyjaśniłem, był m.in. Jay Dobrowski, Polski Pingwin, ale nawet Gimper. I w sumie śmiesznie, że nie było tam Blowka, bo miałbym mu ciekawą anegdotkę do powiedzenia. Ale nie było go, serio. Jak na kanał z kilkoma filmami i kilkoma subskrypcjami osiągnąłem tam dość spore zasięgi rzędu kilku tysięcy wyświetleń na każdym filmie. A pod każdym materiałem oczywiście otrzymałem kilkanaście komentarzy pełnych jadu i nienawiści. I naprawdę nie wiem, o co mi wtedy chodziło. Chyba jakąś przyjemność sprawiało mi, nie wiem, puste wkurwienie innych ludzi. Nie chcę mimo wszystko mówić, jak nazywał się ten kanał, bo content na nim był mimo ironicznego wydźwięku żałosny. A jakiś koleś zrobił o mnie cały odcinek, gdzie w praktyce zreuploadował filmik recenzujący mój filmik wraz ze swoją reakcją, co jest naprawdę śmieszne, jak o tym pomyślicie.
Najgorsze kanały polskiego YouTube.
Jojo, tu witam was w trzecim odcinku mojej reakcji na najgorsze kanały polskiego YouTube'a.
Niezależnie od Wiwraszmaty 2 i jego copycatów, w polskim internecie powstawały też inne projekty, które już nieco poważniej miały zamiar wyjaśnić społeczność internetową i to, jak bardzo łatwo w rzeczy samej jest rozwścieczyć tą masę ludzi będących w internecie. I tak powstał projekt Grażyna, w którym chodziło o to, że pewna starsza pani prowadziła w internecie na YouTubie serię vlogów, na których prezentowała swoje dość konserwatywne poglądy, których nie powstydziłby się stereotypowy wyborca partii rządzącej.
Grażyna!
Grażynie Żarko.
Żarko.
Pani Grażyna Żarko.
Grażyna Żarko.
Żarko.
O Grażynie Żarko.
Grażyna Żarko. Katolicki głos w internecie.
I to wyjątkowo nie spodobało się internautom, którzy jechali po niej równo i wyjątkowo ostro. Wywiązał się z tego ogromny hejt, który na szczęście był kontrolowaną akcją i eksperymentem społecznym, który skończył się tak szybko, jak się zaczął. Całość zwieńczył mini dokument, reportaż na temat tego, że projekt zaczął się wymykać spod kontroli, a hejt był znacznie większy, niż spodziewali się tego autorzy. Na szczęście na ratunek przyszedł nikt inny jak Krzysztof Gonciarz, który dla aktorki będącej twarzą projektu Anny Lisak zorganizował zbiórkę na wakacje.
Chciałem was poinformować, że ruszyła taka akcja pod tytułem Wakacje dla Grażyny Żarko. Nie chodzi o to, żeby internauci dokonali jakiejś tam zbiórki pieniędzy na serwisie Indiegogo i potem te fundusze zostaną przekazane pani aktorce, która grała Grażynę Żarko. Całość ma na celu jakby pokazanie jaśniejszej strony internetu, że poza tym, że jesteśmy w stanie kogoś strasznie zhejtować i nienawidzić i tak dalej, to jesteśmy w stanie też zrobić coś fajnego razem.
I tak 3000 zł zebrane z inicjatywy Gonciarza Anna Lisak poświęciła, jak sama mówi, na cele wypoczynkowe. To będzie hot take, ale jest to dość ciekawe i ironiczne, że biorąc pod uwagę dość konserwatywne wypowiedzi Grażyny Żarko oraz dość postępowe poglądy Krzysztofa Gonciarza, kto wie, czy gdyby dzisiaj działa się podobna akcja, ciekawe, czy Krzysztof nie byłby dzisiaj jednym z tych, który może oczywiście nie pokazywałby jej siekiery i groził jej śmiercią, ale z pewnością dosadnie krytykowałby działania tej fikcyjnej postaci. Także następnym razem, jeśli będziecie chcieli komuś pogrozić śmiercią za to, że woli sernik z rodzynkami zamiast tego oczywiście najlepszego sernika bez rodzynek, zamiast zastanowić się, czy ta osoba cię troluje i czy w ogóle istnieje, może zastanówcie się, czy w ogóle warto marnować na nią jakąkolwiek energię. Dziękuję bardzo.